Siemanko, witam w kolejnym odcinku zrobienia serwera w Minecraft. Na dzisiaj przygotowałem dosyć sporo pluginów, każdym się po kolei zajmiemy, a zaczniemy od logowania. Także do logowania będą nam potrzebne dwa pluginy. Link do nich znajdziecie, tak jak ostatnio, w opisie. Pierwszy to jest AuthMe Reloaded i drugi to jest FastLogin. Czemu dwa? No dlatego, że one się w jakiś sposób łączą. Głównym pluginem jest jakby ten, a ten jest jakby drugą częścią. Ciężko mi to wytłumaczyć, ale po prostu są dwa. Dobra, i ważna sprawa tutaj przy pobieraniu. Pobieramy z innej stronki niż ta i po wejściu na tą stronkę, tutaj na dole macie link do tego. Ja standardowo to sobie już pobrałem, ale klikacie tutaj na to i wam wtedy się pobiera. A jak chodzi o FastLogin, jak tutaj widzimy 1.12 ostatnia wersja, także troszkę słabo można powiedzieć. <clears throat> Ale za to jak zjedziemy tutaj sobie niżej, mamy Development Builds, czyli po prostu takie nieoficjalne buildy można nazwać, wersje. No i tutaj po lewej mamy właśnie ostatnie wersje, te na zielono to są takie działające jakby, więc sobie klikamy w to 999 i dalej, żeby pobrać, to klikacie sobie fastloginbukkit.jar i wtedy już macie to pobrane. Także tyle chodzi o pobieranie odnośnie logowania. Może od razu sobie przelećmy to pobieranie, jak chodzi o pluginy. Zresztą chyba normalnie mi się wydaje. Dalej mamy plugin Tab. To jest po prostu pod tabem. Tutaj jak są gracze i tak dalej. To sobie też dzisiaj zrobimy. Dalej jest scoreboard, czyli to są takie informacje po prawej stronie. Tutaj też normalnie pobieracie. I dalej dwa pluginy PlaceholderAPI i Vault. One będą potrzebne do pewnych rzeczy, o których powiem później przy robieniu właśnie scoreboarda i taba. Także do tego przejdziemy później. A zaczniemy od najważniejszego, czyli od logowania. Dobra, Chroma chyba mogę zamknąć, najwyżej otworzę ponownie. Minecrafta mam odpalonego, ale na razie bardziej się nam przyda serwer. Dobra, już Wam pokazuję, gdzie mam tutaj te pluginy. Można je wszystkie od razu wrzucić, żeby nie odpalać co chwilę serwera. Także wrzućmy je po prostu wszystkie i odpalmy serwer. Dobra, no i serwer nam wystartował, także pluginy nam się tutaj ładnie rozpakowały. Także przejdźmy od razu do ich konfiguracji. FastLogin to jest pierwszy właśnie od logowania. Tutaj mogę odpalić, ale w zasadzie tutaj nic nie będziemy robić, bo sobie właśnie w notatniku przed chwilą wypisałem, co będzie wstępnie do zmiany, a co nie.
Tutaj są jakieś opcje, ale jak tak przeglądałem, to za bardzo nimi zainteresowany nie jestem, ale wiadomo, zawsze można przeczytać, opisy tutaj są, co to dokładnie robi. Ja za bardzo się w to nie wczytywałem, no bo z doświadczenia ostatnio to po prostu wiem, że za bardzo to się nie przydawało. Także przejdźmy do tego drugiego, czyli AuthMe i wejdźmy tutaj w config, bo tutaj parę rzeczy chciałbym już zmienić. Także tak, zaczniemy od takiego czegoś jak sesja. Jak to działa? Najpierw zmienimy sobie tutaj na true, żeby używać tego. I czas, no niech będzie to 10. Ogólnie to działa w ten sposób, że jak jesteśmy na serwerze i z niego wyjdziemy, w sumie mogę pokazać. Aktualnie nie ma tego zastosowanego, więc będzie inaczej. Ale załóżmy, gramy sobie, gramy na serwerze. Wyjdziemy na chwilę, wyjdziemy z powrotem, jesteśmy zalogowani dalej. Oczywiście jak się za pierwszym razem zalogowaliśmy i po prostu jak tutaj mamy ustawione na 10, no to w ciągu 10 minut jak wrócimy na serwer, to nie musimy się logować drugi raz. Na takiej zasadzie mniej więcej to działa. Chyba 10 minut, teraz nie jestem pewny, ale no po prostu działa to tak, żeby nie trzeba się cały czas logować. Jak załóżmy, nie wiem, musicie iść do łazienki, prosta sprawa, zamiast awczyć na serwerze, wychodzicie sobie na chwilkę, wracacie z powrotem, wchodzicie na serwer już bez logowania. No chyba że macie premium, to w ogóle ten plugin załatwia tak sprawę, że wpisujecie komendę /premium i dodaje wasze konto na listę premium i wtedy taka osoba nie musi się w ogóle logować i to jest całkiem spoczko. Dobra, kolejna sprawa to jest tutaj właśnie, czyli jednak będę potrzebował Chroma, jak chodzi o wiadomości. Także odpalmy sobie Chroma. Bardziej przez CH niż HR. Dobra, kopiuję sobie ten link strony, który jest właśnie w tym miejscu, bo w tym miejscu można pobrać właśnie spolszczenie tego pluginu, także klikamy sobie PL po prostu. Tutaj możemy to w zasadzie całość zaznaczyć. Ctrl C. I tutaj możemy mieć kilka plików po prostu z wersjami językowymi, ale my sobie zrobimy tak, że wejdziemy po prostu gdzie to tu jest, o, messages i wejdźmy sobie w angielskie po prostu i zróbmy Ctrl A, Ctrl V I teraz po prostu te wiadomości podmieniliśmy na polskie. Także tak to właśnie działa. Ctrl S zapisujemy, wychodzimy i teraz już po ponownym uruchomieniu, czy tam po odświeżeniu plugina, powinniśmy mieć właśnie już po polsku. Także to załatwione, spolszczenie. I właśnie spolszczenie jeszcze w tym drugim pluginie chyba jest. Sekunda. Tutaj mam wiadomości, messages. Tylko tutaj musimy już to ręcznie zrobić. Także ja to sobie zrobię po odcinku, ale właśnie w tym miejscu też można zamienić to na polski. Także ja to sobie potem ogarnę, żeby już teraz nie przedłużać. I wracamy do tego konfigu z AuthMe. Dobra, co tam dalej do zmiany? 144 linia mam tutaj zapisane, zobaczmy. A, to jest maksymalna liczba kont na dane IP. Domyślnie jest 1, ja to zmienię na 2. Z racji, że to jest skyblock, to można tam jakieś korzyści niby mieć z multikont. Także ja ustawię to sobie na 2. Jak załóżmy będzie jakieś rodzeństwo trzyosobowe czy coś, no to wystarczy, że się zgłoszą do admina i tam można dodatkową osobę wtedy zarejestrować. Także z tym nie będzie problemu. A tak, no to jakoś zapobiega multikontom. Także myślę, że jest spoczko. Dobra, kolejna linia 193. Tak mam zapisane przynajmniej. I tutaj mamy po jakim czasie bez udanego logowania czy rejestracji wywala gracza z serwera. Domyślnie jest 30 sekund. Ja to zmienię na minutkę, czyli 60 sekund. No bo czasami ktoś może nie ogarnąć, że trzeba hasło dwa razy wpisać czy coś, albo ktoś bardzo wolno pisze, to żeby ze spokojem miał czas właśnie na tą rejestrację. Także to sobie zmieniamy. Dalej 205 linijka, to jest taka opcja, domyślnie jest ustawiona tak jak chcę, ale tak tylko nie mówię. To pokazuje adminowi i danemu graczowi, który się loguje, po prostu czy ma inne konta. Przykładowo wchodzę tutaj pod nickiem ByLe na serwer i potem jakiś czas później czy coś wchodzę z tego samego kompa, czy tam z IP, wchodzę pod innym nickiem, to wtedy tej osobie się wyświetla nick, znaczy na czacie się wyświetla, że ma dwa konta i taka sama wiadomość trafia do admina. Także łatwo zweryfikować potem, czy ktoś ma kilka kont, czy ile. Także to też jest spoczko opcja. I 303 linijka. Co tu mamy? Co tu mamy? Use welcome message. To zmieniam na false, bo to jest po prostu taki niepotrzebny komunikat. Nie wiem, czy będę mógł pokazać, pojawi się, czy nie. Czy po rejestracji? Dopiero chyba po rejestracji. Dobra, na razie się zarejestruję. Zróbmy sobie hasło bajo jajo. Dwa razy trzeba wpisać.
O, i właśnie to jest ten komunikat, tam welcome, coś tam, coś tam. Także no, to jest po prostu tu wyłączenie tego. No i jak mówiłem, ukośnik premium, to wtedy dodaję was do listy premium po dwukrotnym wpisaniu. To można spolszczyć w tym pliku z FastLogin. I co jeszcze miałem powiedzieć o tym premium? A, właśnie jak mam lokalnie to odpalone, to coś to nie działa. Ale jak miałem na hostingu serwer, to normalnie śmigało. Także prawdopodobnie tutaj się po prostu nie łączy tam z serwerami Minecrafta, czy no nie wiem, jak to działa, ale ogólnie na hostingu powinno działać. Także do tego jeszcze wrócimy na sam koniec, w razie co, jak będę wrzucał po prostu pliki na hosting i wtedy to jeszcze sprawdzimy. Ale jak mówię, powinno działać. Także tyle na razie, jak o to chodzi. No i w zasadzie jak chodzi o logowanie, to byłoby tyle. Także druga sprawą, którą się dzisiaj zajmujemy, no to będzie scoreboard. Także wchodzimy tutaj, wchodzimy w settings. No i tutaj jest właśnie cała konfiguracja tego pluginu. W zasadzie odtąd dotąd wpisujemy wszystko, co ma się wyświetlać właśnie tutaj w tej tabelce. Także przykładowo tutaj akurat mamy animację na początek. Jak się robi animację? Po prostu się daje kilka różnych linii i to tak na zmianę się wyświetla. Ta, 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 ta i tak dalej. To jest ta pierwsza linia właśnie, to jest ten rozwijany napis scoreboard. Także tak to działa. Więc ten napis scoreboard no dobrze byłoby zamienić na nazwę naszego serwera, czyli serwer ze znajomymi. Może rozwijanego nie będę robił, przynajmniej nie w tym miejscu, zrobimy sobie pod tabem. I tutaj sobie zróbmy po prostu serwer ze znajomymi. Strzałki też wywalimy, sam czysty napis podamy po prostu. I teraz tak, to jest znaczek end i potem jest jakaś literka albo cyfra i to oznacza kolor lub w przypadku L pogrubienie, to możecie sobie na internecie znaleźć. Jak wpiszecie przykładowo Minecraft Chat Colors, to tam wyświetlą się Wam właśnie te wszystkie opcje. Ja tutaj sobie zrobię napis złoty z podświetleniem na żółto. Także to sobie skopiuję trzykrotnie, żeby były jakby trzy fazy tej animacji. I po prostu dajemy sobie dodatkowe kolorki. Te kolorki sobie spójrzcie na nie w internecie i będzie łatwiej, żebym tutaj nie tłumaczył. A ja Wam zaraz pokażę, jak to będzie wyglądało.
Dobra. I teraz mamy najpierw podświetlony napis serwer i ze znajomymi jest na złoto. Potem mamy podświetlone Z i reszta jest na złoto. I na końcu mamy znajomymi podświetlone na żółto. Także wpiszmy sobie SB reload serwer ze znajomymi, także po kolei nam się właśnie podświetla. Tutaj jeszcze bym musiał te grubości poprawić, ale mniej więcej widzicie, o co chodzi. No i dobra, także tak można sobie różne napisy pisać, ale no same napisy no to tak średnio interesujące. Jak widzicie, domyślnie tutaj mamy jeszcze jakiś procent player name procent. No i co to jest? No i to są właśnie jakby takie zmienne, które załatwia nam plugin PlaceholderAPI. Ja sobie wejdę w Chroma jeszcze. Tutaj jak wejdziecie sobie w placeholders, to macie to wszystko tutaj wypisane jakby. Przykładowo, nie wiem, coś z osiągnięciami, wchodzicie sobie tutaj i macie właśnie tutaj różne takie te wypisane, te zmienne, których możecie użyć. No tylko sprawa jest taka, że to właśnie tutaj nie działa. Więc co zrobić, żeby to działało? Trzeba pobrać dodatkowe biblioteki. No i w zależności, które zmienne są od takiego pluginu, no to to trzeba pobrać. Ja tutaj mam akurat przygotowaną listę. Sobie pobiorę tak jak na poprzednich serwerach, już od razu do przodu, nawet do tych pluginów, których nie mam. Ale po prostu przykładowo macie plugin na pracę, także to wtedy wpisujecie papi ecloud download i nazwę pluginu. No dobra, akurat pracy tutaj nie ma, także wezmę po prostu te pluginy, które potrzebuję, czyli Essentials na pewno. Dalej kolejny plugin LagPerms, to będzie od permisji, to będzie w przyszłym jakimś odcinku, nie wiem dokładnie w którym, ale zobaczymy. Dalej player. Player, co my właśnie to player name i tak dalej. Do końca nie jestem pewny, co za co odpowiada. Jeszcze jest player list. Także polecam po prostu pobrać te, co ja pobieram. Serwer. Co tam dalej mamy? Script. Do tego wszystkiego po kolei sobie przejdziemy. Ale już tak do przodu troszkę. I Vault to jest ten kolejny plugin, który też dzisiaj sobie ogarnialiśmy. Więc z tego trochę też skorzystamy. Teraz tak, papi reload. O, jak widzicie, nam się tutaj z prawej strony pozmieniało. Już nie ma tych procentów napisanych, tylko na przykład to player name zamieniło się na nazwę gracza, czyli na moje byle bajlo.
No, także to już mamy tutaj uzupełnione, tak samo tutaj jakieś różne odnośnie serwera informacje. Także tak to wygląda i teraz możemy sobie tych zmiennych używać. Ja może teraz to sobie przygotuję, jak to mniej więcej będzie wyglądać, no bo wiadomo, tam w trakcie będę pewnie to jeszcze zmieniał. No i Wam pokażę, jak to wygląda tutaj w konfigu. Dobra, no i w miarę to już ogarnąłem. Na pewno to jeszcze potem będę zmieniał. Ale właśnie tutaj mamy jakiś rating. Tutaj część jest nieuzupełniona, bo brakuje po prostu jeszcze pluginów potrzebnych do tego. Także to tam później. Tutaj dodałem statystyki, zabicia graczy, zabicia mobów, skoki tam śmierci. I właśnie do tego potrzebowałem pobrać jeszcze jeden tutaj, jak to nazwać, rozszerzenie dodatkowe statystyk. I to są właśnie rzeczy ze statystyk właśnie stąd, także to dodatkowo pobrałem, żeby mieć te wartości i sobie dodałem. Teraz właśnie pomału tutaj przelecę, jak to właśnie tutaj jest zrobione. W razie co można sobie zatrzymać wideo i sobie spisać. No i jak chodzi o scoreboard, to byłoby w zasadzie na tyle na ten moment. No bo później będziemy to coś tam dorabiać, przerabiać prawdopodobnie. Ale ideę myślę, że ogarnęliście. Dobra, także przechodzimy teraz do taba, czyli to jest to okienko. Tutaj właśnie mamy już domyślnie jakieś tam ustawienia zrobione. Także to po prostu sobie trochę przerobię i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To działa tak naprawdę na tej samej zasadzie, co ten scoreboard po prawej. Tak samo używamy sobie właśnie tych różnych ok, to jest scoreboard, to nie chcemy, chcemy taba, tutaj config wchodzimy. I tutaj w zasadzie jest tak samo. Tylko mamy podział na header, czyli nagłówek, i footer, czyli stopka. Tutaj są jeszcze jakieś animacje dodatkowe, ale w zasadzie na czym my się skupimy? Na tej górnej części tylko. No dobra, server name, to wpiszmy sobie od razu serwer ze znajomymi. Kolorki sobie zrobimy takie, jakie mam. 6L. I tutaj tak samo się odświeża tab reload. O, i mamy już na górze serwer ze znajomymi nazwę.
I mamy tutaj przykładowo welcome byle bajlo. No to jest spoko, taki napis rozsuwający się. I tu jest to zapisane jako animacja. Animation welcome, coś tam, coś tam. No i te animacje gdzieś tutaj na pewno można zapisywać. I one są w osobnym pliku. Animations. I właśnie sobie zrobimy tak samo tutaj. Jak jest to welcome. To jest tako to. Nie, to jest welcome. Tylko zamiast welcome zrobimy sobie po polsku jako witaj. Także po kolei. Najpierw W, potem WI, Ctrl S, Tab Reload i teraz powinno być już witaj. Nie jest witaj byle bajlo. Możemy to ewentualnie troszkę przyspieszyć, troszkę opóźnić. Nick jest na niebieski kolor. Myślę, czy jaki bym chciał. Chyba zrobię żółty, tak mi się wydaje. I tu mamy akurat kolor ustawiony. Animację mamy tutaj, kończy się tutaj, to jest tutaj ten kolorek. Także zmienię go na żółty, czyli E. No i teraz mamy napis już na żółto. Ok, także ja sobie teraz znowu pozmieniam troszkę te animacje, te parę rzeczy, pokażę Wam efekt końcowy, no i potem jak to jest zrobione. No i dobra, tab też został zrobiony, napis jednak dałem w końcu zielony. Na razie na ten moment to wygląda w ten sposób, ale pewnie no potem się też jeszcze zmieni. Ogólnie tutaj, tak nie pokażę, ale za nickiem jest liczba na żółto 0, to jest ping. Także to można zmienić na jakąś inną wartość. To pokażę Wam, w którym miejscu. To jest właśnie w tym miejscu. I zamiast ping to możecie dać właśnie jakiś ten placeholder inny i tam będzie się wyświetlało coś innego. Na razie zostawiam ping, ale możliwe, że tam dam jakiś poziom prac czy coś tego typu. To jeszcze zobaczę, jak będę miał inne pluginy do dyspozycji. A tak, no to co? Tutaj macie do wglądu właśnie, jak to jest zapisane. I jeszcze animację Wam pokażę. Tutaj są te ruszające się właśnie te paseczki.
Tak patrzę, czy tego nie zwolnić lekko, ale chyba jest w porządku. W razie co parę kliknięć i będzie git. Tutaj jest witaj. I tutaj te niepotrzebne animacje w zasadzie usunąłem. To też bym mógł, ale no już zostało. Tutaj tak samo jest czas. Czas chciałem dodać z datą, ale czas jest tak bardzo rozlegle napisany i stwierdziłem, że nie ma sensu. I tak naprawdę no to każdy czas na kompie ma, więc no jest to bez sensu po prostu. Także zostaniemy sobie na razie na czymś takim. No i dobra, także te pluginy mamy ogarnięte. To są jeszcze jakieś bossbary i inne rzeczy. Szczerze mówiąc tego nigdy nie używałem, ale jakbym miał strzelać, to jest bossbar, to jakiś tak jakby dodatkowy komunikat mi się wydaje. Jak walczycie ze smokiem, macie tutaj na górze taki pasek, to chyba właśnie to jest to. Aczkolwiek tego nie używałem i na ten moment nie będę, więc temu się przyglądać nie będziemy. No, także w zasadzie pluginy ogarnięte. To tak sobie wejdziecie jeszcze w tego PlaceholderAPI, w Expansions, czyli rozszerzenia, to macie wszystkie te pobrane. No i tutaj są właśnie nazwy tego, także te właśnie możecie sobie pobrać. A w razie co, no to przypominam, jak sobie wejdziecie właśnie tutaj ze stronki placeholders, no to tutaj macie wszystko wypisane. Czegoś szukacie, możecie Ctrl F, będzie wam łatwiej. Przykładowo ja szukałem jump, akurat to jest kilka tych, o, ale już drugi to jest statistic podłoga jump, no i to jest właśnie to, czego potrzebowałem, więc na tej stronce sobie w razie co możecie szukać, bo tego jest no mnóstwo, jak widać. Także tutaj zachęcam właśnie do eksperymentowania, może coś fajnego znajdziecie. No i w zasadzie tyle. Także dzisiaj sobie ogarnęliśmy plugin na logowanie, no i te tam jakieś scoreboardy, taby, takie bardziej pluginy informacyjne można to powiedzieć. No i ten Vault i placeholder też się przyda właśnie później do skryptów. No i widzicie też właśnie po te nazwy, pieniądze, tego typu rzeczy właśnie po to to jest. Także mam nadzieję, że w miarę zrozumiale odpowiedziałem. Odcinek chyba trochę długi wyszedł z tego, co widzę, ale już w pół do drugiej za chwilę, też jak widzicie na ekranie. Także ja lecę do spanka, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.